Społecznej wystawa Światłość, Ciemność i Świecić Twarze Żywej Szopki w Marcellano księdza Dariusza Kowalewskiego. W Marcellano we Włoszech odbywa się szopka od trzydziestu ośmiu lat, w której mieszkańcy wcielają się w rolę mieszkańców Betlejem. Ksiądz Dariusz Kowalewski pochodzi z Ełku. Tak, i tutaj mamy kilkanaście fotografii mieszkańców przebranych za mieszkańców Betlejem. Rozumiem, że odgrywają po prostu takie role w szopce. Wystawę można zwiedzać w Białymstoku na ulicy Świętego Rocha. O.